Cześć, witajcie na kanale.
Biegam po wsi.
Jesteśmy w środku, na razie w środku werandy bardzo interesującego dworku na terenach, gdzie kiedyś mieszkał Stefan Żeromski.
Ale w tym dworku to chyba nie.
W tym domku nie, ale w tych okolicach i już na samej werandzie mamy tak zwany kołowrotek.
Mhm.
Zobaczcie, ile to lat tutaj stoi. Jaki piękny, prawdziwy kołowrotek. Zobaczcie. Wygląda przepięknie. I w tej drewnianej budowli mamy jakiś wieszak.
Woda kapie, słyszysz?
Tak, bo tam jest cały dach jest zniszczony. Musisz uważać z tym rozpalaniem tutaj, ponieważ tędy przejeżdżają po prostu, wiesz?
Mhm.
I tak to wygląda.
Wiem, wiem. Biorę to pod uwagę, wiesz?
No. Postaram się już tutaj wejść do środka tego dworku. Odpalę lampę, żebyście zobaczyli dokładniej ten rozpadający się domek, dworek. O, coś takiego. Tutaj dach już jest bardzo zniszczony. Przeciskam się przez drzwi. Mam nadzieję, że ten dach nie zawali się na mnie, ani na Olę. Ogólnie tutaj jest klepisko, ale można sobie wyobrazić, że właśnie tutaj było wejście do tego dworku. Z tej drewnianej werandy wchodziło się do takiego przejścia do poszczególnych pokoi.
Troszkę wybrzuszona już podłoga. Trzeba uważać, żeby nie wpaść, ale wolę zawsze przeskoczyć w ten sposób do pierwszego pomieszczenia, w którym jeszcze są firanki i piec.
No, ale tam pod spodem chyba nic nie ma. No.
Tutaj jest bardzo newralgicznie. Troszkę się to zapada, ale zobaczcie, jak to wygląda. Naprawdę bardzo ładnie. To jest taki piec kuchenny jakby. Tutaj mamy jakieś wieszaczki, firanki, takie zazdrostki w oknach i drewniana podłoga. Przejdźmy sobie dalej do kolejnego pomieszczenia tego dworku, drzwi, które prowadzą do kolejnego pomieszczenia, działają na wyobraźnię. To naprawdę jest piękny dworek z XIX wieku. Tak przynajmniej widzę. Pewne elementy osadzone są tutaj troszkę współczesności, bo ta lampa jest taką typową lampą kuchenną. Kolejny piec, bardzo zbliżony do tego, który przed chwilą oglądaliśmy. I pięknie ułożone okna, takie typowo dworkowe. Dworek już jest w bardzo kiepskim stanie, ale wow, ale piękne pomieszczenie. Zawalające się, ale z takim pięknym piecem. Zobaczcie, jaki piękny piec z piękną koroną. I tutaj ta lampa. Ta lampa wymiata. Słuchajcie, to jest przepiękne. Przepiękna lampka. Lampa. Jakże pięknym dworku. Starym dworku z czasów Stefana Żeromskiego. Wow. Pięknie to wygląda. Ale żyrandol. Jakie rzuca cienie. Oczywiście w tle mamy zniszczony sufit, który lada moment może się zawalić. I okna niesamowicie przepiękne, które pozwalają przenieść się właśnie w epokę Podejdźmy sobie tam dalej. Tutaj jest bardzo newralgicznie. Mam wrażenie, że jest piwnica, ale chyba nie ma piwnicy. Raczej nie ma, nie powinno być. Mówię tak cicho, ponieważ gdyby zaczęło się coś zawalać, będę musiał szybko uciekać. Podejdziemy sobie do tego pięknego pieca, który jest piecem, który wystaje z ściany. Jest to piec, który ogrzewał to pomieszczenie i pewnie jeszcze to, do którego za chwilę zajrzymy. Piękna korona. Piękne to jest, naprawdę. Zobaczcie to. Taka piękna korona pieca. I te kafle wkomponowane te drzwi. Zobaczymy, co tutaj, jak to wygląda. Tu widać, że już wdarła się przyroda. Ale tu też mamy piec. I tu wystaje ten piec, tak jak mówiłem. Zobaczcie, jak to urokliwe jest. I tutaj piec, takie kafelki. Zajrzymy tu w tą rozpadlinę i wino, które się wdziera od góry do tego dworku. O! Tutaj mamy obraz. Obraz Matki Boskiej. Wow! Ale piękny. Zobaczcie. Wow. Piękny obraz Matki Boskiej. Madonny Częstochowskiej.
Ale już spuchło. Może bo to w takiej folii. Zobacz, był podłączony, to się świeciło. Widzisz?
Wow.
Prąd.
Pociągnięty z tego,
I gdzieś tam pociągnięty ten prąd tam z puszki.
z tej puszki tam.
No.
I tutaj
Tapety były.
się świeciło to i oświetlało tą Matkę Boską.
Tak. Ale powiem Ci, że ten dworek jest, on musiał być kiedyś piękny. Tak, tak pod lasem. Wszystko to jest surowe.
Ja się nie dziwię.
Wiesz co? Taka właśnie szlachta zaściankowa, coś takiego, nie?
Coś takiego, no. Aczkolwiek, wiesz, to zależy, bo kwestia potem wyposażenia. Zobacz, tam jest...
No widzę, no.
<laughs>
To musiało być zimno, patrz jak teraz jest zimno.
Tak, jest chłodno, mimo że na zewnątrz aż tak chłodno nie jest.
Zobaczcie tutaj. Podłoga jest w strasznie złym stanie. Tutaj ten piec przypomina mi takie pierwotne piece, bo on nawet nie jest okafelkowany, tylko tak pociągnięty po prostu. Bez kafelek. O, i tu jest taki wieszak. Zobaczcie sobie ten wieszak. Przybliżę go. Jak on ładnie wygląda. Zobaczcie. Widzicie? Tutaj w tych drzwiach było takie zapięcie, że można było te drzwi jakby dociągnąć i żeby tej części jednej nie otwierać. Aczkolwiek może moja interpretacja jest zła, ponieważ wtedy zrobiłoby się bardzo, ale to bardzo wąsko. Dobrze, wejdźmy sobie tutaj jeszcze z powrotem. Zanim pójdziemy do tej drugiej części. Tutaj naprawdę już się zawala. Ten dworek jest w bardzo kiepskim stanie. Zresztą można powiedzieć, jest w środku lasu. Dlatego siły przyrody bardzo na niego działają. Przejdziemy sobie do tamtej części. Tutaj to jest przejście do tamtych pomieszczeń, w których już byliśmy. Teraz pójdziemy tam. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Mocno już zniszczony, ale działający wyjątkowo na wyobraźnię. Mam nadzieję, że tu mi się nic nie zawali na głowę. Podejdę sobie tu i pokażę wam, co tutaj jest. O, tak. Wow. Zobaczcie tutaj. Tam w rogu jakaś choinka w kącie. Tutaj równie piękny piec z tych samymi kafelkami, które widzieliśmy tam wcześniej. Tutaj grzyby rosną. I te krzesełko, które Działa na wyobraźnię, mam wrażenie, że ono jest z lat 70. Całkiem możliwe. Takie krzesełko. I tutaj ten piec. Bardzo ładny. Jakieś kable. Ktoś planował tutaj pociągnąć prąd. Albo przypuszczam, był tu prąd, bo widziałem gniazdka. No i ten sufit w strasznie złym stanie. Przejdźmy sobie dalej. Te okna wyglądają przepięknie. Tutaj mocno już zniszczone. Tędy też można było wejść. Tu kolejny piec. Praktycznie w każdym pomieszczeniu był piec. Tutaj jakaś ogromna szafa przewrócona. Ciężko stwierdzić, co to jest, co to było. Tutaj ładnie wygląda to okno wychodzące na las. I tutaj pewnie były drzwi, które później ktoś zamurował, żeby był cięższy dostęp do tego pomieszczenia. Zajrzymy sobie tutaj, co tutaj jest. Ale tu nie ma nic takiego specjalnego. Jakaś miska, w której pewnie moczono stopy. Bądź po prostu myto się. Tam jeszcze widać jakieś techniczne rzeczy, bo jest piła. Widzicie? Piłę. Ktoś tu podtrzymuje ten sufit, bo najprawdopodobniej on dawno by już spadł, gdyby nie te belki. I tu mamy lampy z jakichś samochodów. Zobaczcie. Tu mamy lampę. Lampę z jakiego samochodu? Nie wiem co to, ale bardzo fajne lampy. Widzicie? I jakieś tam inne przełączniki. Dobrze, będziemy tu jakiś wiatrak. Będziemy wychodzić stąd. O, tu jeszcze tarka wisi. Najprawdopodobniej była używana w tym domu do jakichś kuchennych spraw.
I wchodzimy do tego pomieszczenia, które pozwala nam dojść do innych pomieszczeń tego pięknego dworku. Olu?
Nie byłam jeszcze w tamtej części, wiesz?
No pójdziesz sobie.
To ładny dworek, nie?
Bardzo, bardzo fajny.
Parkiety.
Zniszczony, ale piękny.
No.
Wow. Tu jest jakaś ziemianka. O kurczę.
Tutaj bardzo niebezpiecznie.
Bardzo, no.
To zejście. Wygląda jak darko.
O.
Musiałem poświecić latarą chyba. Ja ci tu trzymam kamerę. Trzymać ci kamerę?
Nie, spokojnie.
Będę cię kręcić wtedy. Zrobię mniejszą kamerę. No, musisz się przygotować.
Wejdziemy teraz. Czy wejdziemy? Spróbujemy tam zerknąć, zobaczyć. Dzięki. Wow. Zobaczcie. O kurczę. Tu są narzędzia rolnicze 200 lat stare. Ty nie wchodź, dobra?
To znaczy nie, widzę, że skupienie się widzi, ale
A nie możemy wchodzić tak.
może wejść, no, ale już przeszedłeś.
Słuchajcie. Tutaj trzymano zwierzęta. Oj.
O tak. Troszkę się boję, bo to wszystko może się zawalić. Ale pójdziemy jeszcze tam. Ojeju. To są korytarze. To są korytarze pod tym dworkiem. O kurczę. Wow. Tutaj trzymano ziemniaki. Zobaczcie. Zobaczcie, tu musiano trzymać ziemniaki. Jesteśmy pod tym dworkiem. Tam jakieś zwierzę jest. Będziemy stąd wychodzić. Trutki na szczury. Dobra. Zobaczcie, jak to wygląda. Bateria już mi się rozładowuje w kamerze. Ale jeszcze sobie to zobaczcie. Ostatkami kamery. Zobaczcie, jak tu pięknie. W podziemiach. W podziemiach tego dworku. Przepięknie. Jak wrażenia?
Śpię fajnie, możesz mi dawać tą latarkę, żebym się przeplątała.
Jasne. Pewnie, że tak.
Ja się muszę chycić, żeby nie zahaczyć plecakiem o to, wiesz?
Pomóc ci jakoś?
Nie, nie, nie.
To jest fajne, że to jest metalowe, dlatego udało nam się.
W środku sypie się, ale jeszcze całkiem okej.
No.
Gorzej z wejściem.
No, straszy troszkę, prawda?
Mhm. To były takie drzwi?
Słucham?
To były takie drzwi, których nie potrafiłam otworzyć.
Ale one prowadziły do pomieszczenia, które było z boku, wiesz? Po prostu.
Czekaj, przejdę sobie. Dobrze.
Z tej strony.
Za nami w tle widzicie dworek, w którym przed chwilą byliśmy. No, powiem ci,
Taka ruina ładna, nie? Ładna.
ruina, ale przepiękna, nie?
Jak to musiało być? Zobacz, tutaj był wjazd i podjeżdżałeś pod dworek.
Znaczy, jestem oszołomiony po prostu, że takie miejsce zostało tak naprawdę zmarnowane.
Dziwnie, bardzo blisko jest sąsiad, czyli może to jest...
Znaczy, ja myślę, że to była ziemia do sprzedania, więc sąsiad sobie kupił, a ten dworek no zniszczał, bo pewnie trzeba jakiegoś konserwatora zabytków albo coś takiego.
To wysprzedawali się. No.
Dlatego no nie udało się tego podnieść, ale te drzwi,
Mhm. Czy wszystko, czy piece wybebeszone?
<laughs> te pomieszczenia,
Widziałeś koronę na tym wysokim piecu?
tak, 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 poświęciłem trochę filmu na tą koronę, bo była jedną z piękniejszych.
Taka piękna. No, korona i obraz. I tak naprawdę dwa żyrandole, tylko tyle się zachowało.
Tak. No ten jeden żyrandol był taki współczesny troszkę, nie?
Tak.
Ale tak naprawdę poczułem się tam iście dworsko.
No. Dworek na wsi po prostu.
Tu jest taka cisza. No gdyby nie ten pies.
O.
I dzieci w oddali. Dobrze. Dzięki bardzo, że z nami spędziliście ten czas. Trzymajcie się.
Do zobaczenia w następny piątek.
Cześć.